Dzień dobry Państwu, witam, portal Radomsko24, program W Temacie, Irek Staszczyk i dzisiaj Państwa i mój gość, pani Monika Koźlik-Sadlińska, dyrektor Publicznej Specjalistycznej Poradni Wczesnego Wspomagania Rozwoju Dziecka w Radomsku, poradnia, która ma już 10 lat.
Tak. Tak, poradnia, która ma 10 lat. Rozpoczynaliśmy pracę z dziećmi jako poradnia niepubliczna, ale od 2018 roku istniejemy już jako publiczna specjalistyczna poradnia.
Mhm. I co mnie zdziwiło, pani Moniko, że w chwili obecnej jest macie ponad 200 podopiecznych.
Tak, mamy prawie ponad 200, mamy prawie 230 dzieci i w kolejce mamy jeszcze zapisane kolejne dzieci, także
Mhm. Dobrze, o czym to świadczy?
o tym, że niestety, ale genotyp człowieka nie jest w najlepszym stanie. Coraz więcej dzieci potrzebuje tej pomocy specjalistycznej, coraz więcej dzieci ma problemy z mową, z rozwojem, pojawiają się różne zaburzenia neurorozwojowe, gdzie zapotrzebowanie na taką specjalistyczną pomoc ciągle rośnie.
Ciągle rośnie. I teraz tak, zastanawiam się nad bardzo ważną kwestią. W jakim wieku, jeżeli są jakieś te dysfunkcje, o których pani mówi, w jakim wieku najlepiej, gdy dziecko trafi do waszej poradni, pod skrzydła specjalistów?
Im wcześniej, tym lepiej. My już pracujemy z dziećmi od trzeciego miesiąca życia, nawet to nie są lata, tylko już miesiące. Im wcześniej zauważymy problem, tym łatwiej i szybciej jest go wyprowadzić. Rozwój dziecka najbardziej dynamiczny jest do trzeciego roku życia, więc ten okres jest najbardziej do pracy wskazany.
Mhm.
Już można zauważyć problemy właśnie u 3-miesięcznego dziecka. Czy nawiązuje?
No właśnie, tu teraz mnie to zastanowiło.
Tak, tak.
Pani powiedziała 3 miesiące, myślałem, że się pani przejęzyczyła.
<laughs> Nie, nie.
Dlatego ja chciałbym dopytać, to jakie są pierwsze symptomy takich u 3-miesięcznego dziecka?
Obserwujemy. Tak, obserwujemy, czy dziecko na nas patrzy, nawiązuje kontakt wzrokowy, czy odpowiada uśmiechem na uśmiech, czy pojawiły się jakieś problemy podczas ciąży, przy porodzie, czy była niska waga urodzeniowa, czy jest to dziecko z ciąży zakończonej przedwcześnie. To wszystko ma wpływ na późniejszy rozwój i już wtedy widzimy, że coś się dzieje i możemy rozpocząć taką terapię.
Czy rodzice, którzy do was się zgłaszają z tym problemem, bardzo często to w tych pierwszych miesiącach nie zauważyli tego problemu na przykład? Czy to dopiero uwydatniło się, tak jak pani powiedziała, w drugim roku życia, w trzecim roku życia u dziecka?
Najczęściej rodzice zauważają, kiedy dziecko pójdzie do przedszkola, że dziecko nie mówi, że coś się dzieje, że nie rozwija się podobnie jak rówieśnicy. Ale co bardzo ważne, udało nam się nawiązać współpracę z lekarzami z terenu miasta Radomska, którzy przy bilansach już jak widzą, że coś się dzieje, coś jest nie tak, odsyłają do nas rodziców po taką diagnozę, gdzie można bezpłatnie sprawdzić, czy faktycznie coś się dzieje, czy może jeszcze można poczekać.
Mhm. Czyli rozumiem, że to są wady, które są, no tak określę może niezbyt elegancko, które można wyleczyć, naprawić, czy nie?
I tak i nie.
No właśnie.
Są zaburzenia, z którymi możemy sobie poradzić i dzieci możemy wyprowadzić w 100% i zanim one pójdą do szkoły, ten rozwój będzie prawidłowy, no ale też zdarzają się takie dzieci, no, u których pomożemy, ale nie wyprowadzimy do końca. Także są to poważne zespoły genetyczne, zespół Aspergera, autyzm, no też nie do końca uda nam się wszystko wyprowadzić.
Mhm. Dzieci w wieku na przykład, gdy trafiają do was w wieku 5-6 lat, to już jest późno.
To już jest późno, to już jest bardzo późno. Nawet teraz patrząc, jeżdżąc po tych wszystkich konferencjach, specjaliści mówią, że jak dzieci trafią po drugim roku życia, to już też nie zdążą wszystkiego wyprowadzić na czas, tak jak powinno być to zrobione.
Mhm.
Dlatego my zawsze uczulamy, że do trzeciego roku życia ten czas jest najważniejszy. Dlatego też, no tutaj też swojego czasu przed pandemią współpracowaliśmy troszkę ze Szkołą Rodzenia w Radomsku.
Mhm.
Też informowaliśmy rodziców, że mogą się do nas zgłosić, co powinno ich niepokoić, że zawsze mogą przyjść, sprawdzić, lepiej chuchać na zimne niż później.
No właśnie, tu się, przepraszam, bo wejdę pani w zdanie, a sądzę, że to bardzo jest ważne pytanie, że nieraz lepiej zgłosić się z bardzo malutkim problemem, który okaże się błahy, niż później mieć problem, który będzie bardzo trudny do rozwiązania.
Tak. Tak, tak. Także tutaj nigdy się nie bać, lepiej sprawdzić i usłyszeć, że wszystko jest w porządku, a jeżeli nie, to nie załamywać się, pracować i zawsze coś uda nam się osiągnąć.
No zdaję sobie pani sprawę, że też są takie komentarze nieraz rodziców, że no ja wychowałem się bez żadnej pomocy do drugiego roku życia, prawie tam mój syn nie mówił, teraz mu się buzia nie zamyka, że na pewno to przejdzie już z wiekiem albo problem się sam rozwiąże.
Nie mówił. Już na szczęście ten stereotyp zanika, mija.
Mija. Mhm.
My też z tym walczymy. Także na szczęście już to odchodzi do przeszłości.
Mhm.
My zawsze mówimy, że nie. Są pewne etapy, są przyjęte normy, w których dziecko powinno zacząć mówić. No i jeżeli rozwija się prawidłowo, te etapy będą. Jeżeli dziecko zacznie mówić po czasie, to i tak wada wymowy, jakieś zaburzenia artykulacyjne.
Mhm. Znaczy po czasie, co mamy przez to rozumieć?
Dziecko dwuletnie powinno już tworzyć proste zdania, dwuwyrazowe, trzywyrazowe.
Mhm.
Także jeżeli do nas trafia dziecko trzyletnie, które nie mówi, no to już nie mówi pełnymi zdaniami.
Nie mówi pełnymi zdaniami. Jest takie określenie, nie wiem, czy dobrze użyję, jeżeli takie dziecko sepleni, mówi niewyraźnie, też już powinno to budzić.
Też jak najbardziej tak, po trzecim roku życia te wszystkie podstawowe głoski powinny być wymawiane prawidłowo.
Nie wypowiada. Czy z takim dzieckiem można samemu pracować w domu? Rozumiem, że mimo, że logopeda pracuje i to jest niesamowity wysiłek, to również jakieś pewne zadania są zlecane do domu, do pracy z dzieckiem.
Oczywiście sam terapeuta nic nie zdziała.
Mhm.
Ten materiał musi być powtarzany, musi być utrwalany przez rodzica w domu. To jest ciężka rehabilitacja, to są ciężkie ćwiczenia. Nawet jak coś nam się uda wywołać podczas zajęć, to musi być automatyzowane i ćwiczone w domu. Tutaj my zawsze mówimy, że pracujemy w triadzie. Dziecko, rodzic, terapeuta.
Czyli rozumiem, że rodzic nie oszuka, gdy powie, no ja z dzieckiem pracowałem w domu, bo to wyjdzie.
Nie, to wyjdzie podczas zajęć, my widzimy bardzo dobrze, które dzieci ćwiczą w domu, które nie.
Mhm.
Także tutaj nie da się tego oszukać.
Ale Pani Moniko, również oprócz tej specjalistycznej przychodni jest również przedszkole.
Tak, widząc zapotrzebowanie wśród naszych dzieci tutaj poradnianych, że brakuje takiego miejsca, gdzie te dzieci mogłyby uzyskać fachową pomoc na co dzień, nie tylko przyjść do nas na te zajęcia raz w tygodniu, uruchomiliśmy takie przedszkole terapeutyczne.
Mhm.
Jest to przedszkole, do którego mogą uczęszczać dzieci i prawidłowo rozwijające się dzieci zdrowe, ale także dzieci z różnymi dysfunkcjami, zaburzeniami. Także też tutaj tak, mowy, z autyzmem dzieci mamy, z zespołem Aspergera, z afazją, także tutaj ten przedział jest bardzo duży.
Ale też mowy. Mhm. Mhm.
Dzieci na terenie przedszkola też uzyskują od nas bezpłatną pomoc terapeutyczną. Współpracujemy z poradnią.
Mhm.
Terapeuci poradniani też przychodzą do dzieci naszych przedszkolnych, realizują terapię na terenie przedszkola. Także też dzieci otrzymują bardzo dużą pomoc. Widzimy, że to przedszkole się sprawdziło. Dzieci bardzo dobrze się rozwinęły, rodzice są zadowoleni, polecają nas. My też się cieszymy, jak widzimy, jaki postęp zrobiły te dzieciaki.
Mhm. I tu zastanawiam się nad jeszcze jedną kwestią, korzystając z Pani obecności, może warto zaapelować do rodziców, bo bardzo często rodzice, no wiadomo, to jest niesamowita miłość do dziecka, ale może warto, żeby nieraz bardziej przyjrzeli się swoim dzieciom, żeby nawet nie udawali tego, że nie ma problemu. Lepiej na zimne dmuchać niż później.
Tak, apelujemy do rodziców, do wychowawców przedszkolnych. Oni też bardzo dużo czasu spędzają z dziećmi, do lekarzy mimo wszystko.
Mhm.
Jeżeli coś niepokoi Państwa w rozwoju dziecka, czy to jakieś zachowania Społeczne, czy wada wymowy, czy trudności w pisaniu, w czytaniu, w malowaniu.
Bo to nawet może wady wymowy przekładają się na zdolności manualne chyba, prawda?
Oczywiście wady wymowy. No tak, nie ma tak, że występują same wady wymowy. Jeżeli jest zaburzona mowa, występują też zaburzenia innych funkcji poznawczych, w mniejszym, w większym stopniu, ale zawsze to tak jest. Organizm człowieka działa jako jedność, więc jak jedną sferę mamy zaburzoną, przekłada się to na inne sfery. Więc my zawsze robimy taką diagnozę całościową.
Mhm.
Nigdy nie badamy dziecka tylko logopedycznie, jeżeli przyjdzie do nas do poradni. Zawsze badane są wszystkie funkcje poznawcze dziecka. Dziecko jest badane przez pedagoga, logopedę, no i przez psychologa badamy również ten rozwój emocjonalno-społeczny. My badamy całościowo. Nigdy nie dzielimy na części, nigdy nie robimy tylko jednostkowej diagnozy, na przykład logopedycznej.
Tych przypadków jest coraz więcej, bo tak jak wspomniałem, teraz podopiecznych macie już 200. Czy to przez te 10 lat to jest tendencja wzrostowa?
Tak, jest tendencja wzrostowa i niestety te przypadki są coraz poważniejsze i coraz trudniejsze.
Niepokojące. Czyli poważniejsze, jak mamy to rozumieć?
Na początku naszej pracy właśnie dzieci trafiały bardziej z opóźnionym rozwojem mowy, że nie mówiły, z zaburzeniami artykulacyjnymi, które były łatwiejsze do wyprowadzenia.
Mhm.
Te dzieci były łatwiejsze do prowadzenia terapeutycznie. Obecnie więcej dzieci trafia właśnie z zaburzeniami neurorozwojowymi, czy z innego rodzaju zaburzeniami, które nie są nawet sklasyfikowane, a widzimy, że coś z tym dzieckiem jest nie tak. Z zaburzeniami genetycznymi, no gdzie o wiele więcej trzeba pracować, wiele cięższa jest ta praca.
Mhm. Jeżeli ktoś będzie chciał się zgłosić do waszej poradni po naszej rozmowie, co by nas bardzo, mnie by też bardzo cieszyło, panią też, czas oczekiwania na pracę z takim dzieckiem długi jest?
Obecnie niestety tak, musieliśmy z uwagi na takie duże zapotrzebowanie wprowadzić kolejkę. Także na około miesiąca na pewno na diagnozę trzeba będzie poczekać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o zajęcia, może być i troszeczkę dłużej, bo na chwilę dzisiejszą mamy komplet, mamy zapełnioną poradnię, no nie mamy na razie możliwości przyjmowania nowych dzieci, ale tworzymy kolejkę i jeżeli ktoś wypadnie czy zakończy terapię, będziemy wpisywać nowe dzieci.
Mhm. Rozumiem. Taka terapia jak długo trwa? Zależy to od przypadku?
Zależy od przypadku, ale no musimy się liczyć z tym, że to na pewno nie będzie rok, bo to są 2 lata, 5 lat.
2 lata, 5 lat?
5 lat, tak. Także tutaj, żeby wyprowadzić prawidłowo dziecko, które nie mówiło, musimy przejść przez wszystkie etapy terapii. Także to nie jest praca na miesiąc, na 2, na 3, tylko musimy mieć świadomość, że to już jest kilka lat ciężkiej pracy.
No i w tym wypadku niesamowity szacunek do osób, które współpracują z takimi dziećmi, do logopedów.
Tak, tutaj bardzo duży szacunek dla pań, które pracują z dziećmi, bo to jest bardzo duży trud do pracy z dzieckiem, do pracy z rodzicem. Wiadomo, że rodzice też są różni, dzieci są trudne. Nasza jeszcze trudniejsi, nie wszyscy oczywiście, ale zdarzają się i trudni rodzice.
A rodzice jeszcze trudniejsi. Mhm.
Terapeuta nie jest wróżką, nie wyciągnie zaczarowanej różdżki, tak jak już mówiliśmy.
Zdarzają się takie przypadki, że ktoś...
I takie przypadki też się zdarzają.
Mhm.
Tak jak już mówiłam, musi być ta współpraca, rodzic, terapeuta, dziecko. Wtedy dopiero naprawdę będą te rezultaty widoczne.
Bardzo cenne i ważne informacje dzisiaj w rozmowie. Ja bardzo Pani dziękuję za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne odcinki programu W Temacie. Dzisiaj to już wszystko. I zapraszam poniedziałek, środa i piątek, 19:45. Do usłyszenia.